Moja przygoda z festiwalem rozpoczęła się w roku siedemdziesiątym ósmym. W Łodzi przy uniwersytecie istnieje zespół Bałałajki. Był to zespół pieśni i tańca narodów słowiańskich prowadzony przez Andrzeja Lazari. I właśnie z tym zespołem w siedemdziesiątym ósmym roku wybraliśmy się po raz pierwszy na, na festiwal kielecki. Urzekła nas atmosfera tego festiwalu, panorama kadzielni i przesympatycznych ludzi, z którymi się tam spotkaliśmy. Przez kolejne lata jeździliśmy na, na festiwal, zdobywając najwyższe właściwie wyróżnienia festiwalowe. Tak rozpoczęła się moja działalność w Kielcach. Po kilku latach przerwy zostałem konsultantem zespołów tanecznych w Kielcach. Przez szereg lat jeździłem na festiwal jako konsultant, prowadząc warsztaty z dziećmi i z młodzieżą kielecką i nie tylko z całej Polski. Mało tego, dołączyły do tego grupy z zespołów zagranicznych typu Bułgaria, Włochy, Rosja, Ukraina, wszystkie okoliczne zespoły, które, państw okolicznych, które zechciały przyjechać, brały udział w festiwalu. Następnym moim krokiem było przygotowanie zespołu Pędzi Wiatry do również uczestnictwa w zespole, w festiwalu kieleckim. Przecudowna, przesympatyczna atmosfera, która, którą stworzy festiwal i ludzie biorący w nim udział, przywołuje niezapomniane wspomnienia i radości z uczestnictwa w tym festiwalu. To i, i ewentualnie na koniec chciałbym y, powiedzieć o y, kadzielni, o budynku, który stał na kadzielni, y, który miał swoisty urok. W tej chwili jest zrobiony w, w stylu współczesnym, ale wracając do sentymentu, brakuje mi tego starego budynku, który właśnie stał od wieków na, na kadzielni. Jest to troszkę inna atmosfera, aczkolwiek również przesympatyczna i wspaniale można się bawić na festiwalu. Oczywiście festiwal rozwija się bardzo prężnie. Dla całego festiwalu i dla organizatorów, przede wszystkim ludzi współpracujących z festiwalem, chciałbym życzyć jak największych sukcesów, osiągnięć i zadowolenia z pracy, którą wykonują. Jest to bardzo trudna, bardzo ciężka praca, żeby wszystkie sprawy związane z działalnością festiwalu pogodzić. Dlatego jeszcze raz wszystkiego najlepszego i sukcesów na wszystkich scenach, nie tylko na kieleckiej.